Przed komisją weryfikacyjną staje bijok Łazar. Coco Jumbo, wiatraki, cięty dowcip i nad wyraz krzywy nos.
This is how it's gonna be.
6 czerwca 2020 roku podejmuje pierwszą walkę na gołe pięści na historycznej gali GROMDA. Nokautuje swojego rywala. Następnie ubija niemieckiego bijoka, kwitując wygraną słowami: nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Może pan to wyjaśnić?
A co tu wyjaśniać? Jak ktoś za dużo gada, trzeba mu zamknąć papę. Zawsze taki byłem.
I jest pan z tego dumny?
Dumny to jestem z tego, że mogę dbać o najbliższych.
I'm the baddest mother up in here.
Oprócz tego może coś więcej?
A co tu więcej mówić?
600 ulicznych bitek z wyróżnieniem.
Wiecie, cwaniaczków jest dużo na świecie.
Uwielbiany przez kibiców, zwłaszcza płci damskiej.
Morda nie szklanka, a walka to tylko walka. Moja rada jest taka.
Pan mi nie udziela rad. To pan stoi przed komisją, a nie ja.
Zawsze walczę do końca. Stąpam twardo po ziemi, trzymam się zasad. Nie dam się nikomu wyruchać.
Jak to wyruchać? Żeby nikt nie walił mnie w chuja, znaczy oszukać.
Czy znał pan Łazara?
Poznaliśmy się przy okazji. Kolegą moim był.
I nie przeszkadzało panu z nim walczyć?
Dlaczego miałby przeszkadzać? Najpierw zrobimy konkretną walkę, a później pójdziemy wypić setkę albo dwie.
Czy jest pan gotów walczyć?
Na gołe pięści, na gali GROMDA?
Bezapelacyjnie do samego końca. Mojego, a raczej mojego przeciwnika.
A pan to się chyba spóźnił.
GROMDA 16. W imię zasad już 1 marca. Kup pay-per-view i oglądaj na gromda.tv.